One, two, three, four.
Że ja lubię tą pracę, naprawdę lubię tą pracę. Mimo, że w niej jest dużo stresu, dużo problemów i takich innych rzeczy, ale nie wyobrażam sobie innej pracy, dopóki nie otworzę czegoś swojego, nie będę miał czegoś swojego. Bitte schön. Yo! To jest ta paczka do odebrania. Bierzem pod pachę. I tyrana bierze, kurde, jak ono... Jaka lambadziara. Zobaczcie ile miejsca zajmuje. Zapytać się można. Nie? Nie, chciał odebrać. Okej.
Oder Sie nehmen es wieder mit und kommen Montag wieder. Das geht natürlich auch.
Okay. Besser heute, das ist Express. Pak Paket.
Ja. Ja, dann müssten Sie äh, vorne zur Kasse kommen, äh, sonst ist niemand mehr da.
Ja, ja, okej.
Ja?
Zwei Minuten, zwei Minuten, okej.
Okay, alles klar. Tschüss.
Tschüss.